Lecimy, moi drodzy.
Dobra.
Tytus, Forged Blades, reprez- reprezentant ekipy.
Tak.
Tam drugi tam się tam grze, grzeje się.
Tak.
<laughs> Tom, jak to o prostatę dba?
E, słuchajcie. Tak. E, słuchajcie, dzisiaj...
Mamy finalną wersję na gotowo.
Tak. Mamy coś takiego, czyli taką wersję coś zbliżonego do karambita.
Tak jak ci, którzy na Facebook, Facebooka mojego lubią, czemu nie wszyscy, tu jest was trzydzieści tysięcy, a tam tylko półtora, to, wie, to byście wiedzieli, skąd ta zmiana, bo pomyślałem o użytkownikach, którzy są nie do końca wprawni, to niekoniecznie technicznie, ale niewprawni w sytuacjach takich stresowych, że tam z racji tego, że jest fałszywa krawędź, też jest ostrzona, to żeby tam czasem gdzieś tam paluch nie zjechał, więc dodaliśmy coś takiego. Czy też bardziej zabraliśmy trochę.
Tak, troszkę ujęliśmy materiał.
I myślałem, że to taka kosmetyczna zmiana będzie, a tymczasem powiem Wam, kompletnie zmieniło charakter. Mi się podoba, jeszcze, jeszcze bardziej mi się podoba. Natomiast już tutaj możecie się wypowiadać pod tym nagraniem. Jeśli chcecie nóż w poprzedniej wersji i zamówicie, no to my Wam przygotujemy w poprzedniej. Jeśli y, sytuacje stresowe nie mają przed Wami tajemnic, to to nie będzie potrzebne i będzie dla Was tamten.
Tak.
Jak spojrzycie bliżej, one się różnią. Jak weźmiemy kolejny, jest jeszcze inny. Weźmiemy kolejny, tak. Jest jeszcze inny. Dlaczego? Dlaczego? Handmade. Nie tylko unikalne jest to, żeby to miały osobne numerki. Każdy będzie w zasadzie inny. Każdy będzie w zasadzie inny. To nie jest maszynowa, yy, hurtowo-taśmowa produkcja.
Nie. Nie, nie, nie.
Wszystko tymi ręcoma zrobione. Yy, także każdy się różni, każdy jest unikalny, więc nawet bez numerów jesteście, staniecie się właścicielami czegoś naprawdę wyjątkowego, czegoś, czegoś unikalnego. Mi osobiście podoba się ten, zobaczcie, nie taki wygładzony. Wygląda, jak to mówiłeś, Tytus, jakby stal była przetopiona w wybuchu jądrowym, a wykuty był w sercu wulkanu.
Tak. <laughs>
Wygląda jak płynąca lawa, już taka trochę zastygająca. Także ten będzie mój. <laughs> Ten będzie mój, także nie proście o niego. Chociaż jest to taki podobny. Podobny jest.
Z podobną fakturą, też taką nieregularną, taką wulkaniczną. Jest po prostu cudowny, ale ten jest mój. Raz, dwa, trzy moje. E, tak wygląda finalna wersja. Jeszcze raz omówimy zalety, wady, a w następnym nagraniu będzie troszkę, troszkę testów.
E, Stal użyta do stworzenia tego noża to Sleipner, stal szwedzkiej produkcji, huty Uddeholm. Jest to odpowiedź tej huty na stal D dwa z rewelacyjnym powodzeniem, ponieważ właściwości mechaniczne tej stali, jeśli chodzi o udarność, jeśli chodzi o trzymanie ostrości, przewyższają kilkukrotnie stal D dwa.
Trzykrotnie. osiemdziesiąt dwa dwadzieścia siedem.
Tak, jeśli, je, jeśli chodzi o udarność, to udarność stali Sleipner jest ponad dwukrotnie wyższa niż stali D dwa.
W porównaniu z jeszcze z jakimiś innymi, jak to wygląda?
Twardość, znaczy można to porównać do, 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 do stali właśnie z rodziny N C V, czyli N C V jeden, N C jedenaście L V. Natomiast no jest, jest to stal stosowana w maszynach, częściach, elementach, które pracują pod dużymi obciążeniami i wymagają stosunkowo wysokiej twardości przy tym. Także bardzo, bardzo dobra stal, jedna, jedna naszym zdaniem z lepszych do, do, do tego celu.
Słab, słabo, słabo rdzewiejąca.
Znaczy nie rdzewieje od samego patrzenia. Nie, nie jest to stal o obniżonej odporności na korozję. Natomiast tak, tak, nie, unikamy stosowania stali nierdzewnych, ale, ale ta stal nie jest bardzo podatna na korozję.
Wręcz, wręcz przeciwnie.
A dodatkowo jeszcze to wykończenie, czyli taka oksyda hartownicza, którą pozostawiamy tutaj na powierzchni noża, ona powoduje pasywację tej powierzchni i, i również utrudnia w pewnym sensie
Utle-, utlenianie metalu.
utlenianie, korozję, korozję tego, tego metalu. Zresztą każdy nóż wykonywany z tej stali, on w trakcie użytkowania, kiedy ma kontakt z potem, ma, ma kontakt z jakąś tam czasami żywnością, tłuszczami, kwasami, bo jakaś tam musztarda, jakiś, jakiś pomidor, owoc, coś, coś takiego. On nadal ulega temu procesowi takiego patynowania, przez co i zyskuje indywidualnego charakteru i, i troszkę ta, ta powierzchnia jest bardziej odporna.
Mhm.
Oczywiście przy odpowiednim zadbaniu, czyli, czyli jednak mimo wszystko czyszczeniu tego noża po każdym użyciu, kiedy on ma kontakt z jakąś agresywną substancją, a agresywną substancją może być właśnie wspomniany pomidor.
E, powinien być, być umyty, zabezpieczony jakimś tam olejem.
Także ży, ży, żyje, ma, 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 ma duszę.
Tak.
Ma duszę, żyje, zmienia się razem z wami, z tym, do czego i w jaki sposób go, yy, go używacie.
Tak, tak, ale, ale, ale takie...
Teraz tak. Yy, fałszywa krawędź zaostrzona, żeby zwiększyć możliwości operowania w klinczu, w grapplingu, w krótkim dystansie, po to, żeby się z niego uwolnić, żeby stworzyć sobie dystans, co w jaki sposób są nagrania w tym temacie, także, także odsyłam.
Mhm.
Eee, główna krawędź jest zaokrąglona, wyprowadzona w ten sposób, żeby zwiększyć możliwości cięcia właśnie przy operowaniu w, w bliskim, w bliskim dystansie, gdzie nie ma za bardzo miejsca na obszerne jakieś ruchy.
Tak.
No oczywiście jak każde, jak każde szpiczaste narzędzie, no to w tą stronę wchodzi jak w masło.
Tak, to fałszywe ostrze jeszcze powoduje podwyższenie tych właściwości penetrujących.
Tak, to taki, to taki dodatek. Teraz parę fajnych patentów, które będę Wam jeszcze prezentował w trakcie, yy, w trakcie innych nagrań użytkowania z innymi narzędziami. Przede wszystkim kółko większe niż w, w taśmo w większości, w większości tego typu, tak, yy, po to, że to był właśnie pomysł, yy, innowacja chłopaków.
W większości tego typu rozwiązań.
Tutaj panowie stwierdzili, żeby jeszcze łatwiej było operować w rękawiczkach. Fajnie dobrany rozmiar, także w rękawiczkach fajnie śmiga, a, yy, a nie jest przy tym za duże, nie zwiększa tego wymiaru, że w ten sposób się wygodnie trzyma. Co ciekawe, również w chwycie w tym, tak?
Pełnym takim.
Bo tu mamy klasyczny chwyt odwrotny, tak jakbyśmy go wyciągali, używali, ale jeśli złapiemy go w chwycie odwrotnie odwrotnym, w ten sposób, też ręka tutaj fajnie, fajnie pasuje, mieści się, mieści się w rękojeści. Wyprowadzony jest tutaj taki jelec po to, żeby właśnie się ręka nie ześlizgiwała, bo częstymi przypadkami w samoobronie jest to, że jeśli używany jest nóż do, do obrony, ręka zjeżdża i osoba broniąca się sama sobie zadaje obrażenia o własne ostrze używane do tego, żeby się ochronić, wyrwać i uciec. Minimalistyczny, bez okładzin, po to, żeby były większe możliwości chwytne, żeby można było złapać i trzymać, żeby można było na przykład puścić kółko, złapać, trzymać, tak, żeby można było robić no, jak najwięcej, jak najwięcej rzeczy. Tu zobaczycie, że to wycięcie jest takie duże, duże, ja takie chciałem też nie bez przyczyny, dlatego że jeśli weźmiemy nóż w ten sposób i sięgniemy po broń, to w chwycie idealnie nam się złoży tak, że to wycięcie będzie się zgrywało z, z palcem wskazującym w chwycie broni w ten sposób i idealnie można narzędzia używać, on nie będzie przeszkadzał w chwycie zbytnio, yy, także wszystko się, wszystko się naprawdę pięknie, pięknie się zgrywa z tym ostrzem. Jak trochę potrenujecie, Ten wypust może być świetnie użyty do tego, żeby wywrzeć gdzieś tam jakiś nacisk, bo jednak stwierdzimy, że ta sytuacja się w trakcie jej rozwoju zmieniła i nie trzeba go tak klasycznie używać, tylko gdzieś tam za szyjkę dociśniemy, żeby gość odpuścił, możemy odepchnąć, popracować dalej.
No to jest jedno.
Także ja z tej zmiany jestem zadowolony bardzo. Podoba mi się jeszcze bardziej. Panowie, świetna robota. Petarda, petarda. Także ten już jest ten, pierwsza partia, zamówień jest tyle, że pierwsza partia yy, wyszła jeszcze większa, dużo większa niż zakładaliśmy.
Tak.
Dużo większa, także no cóż, cóż mogę powiedzieć. Śpieszcie się i zapraszamy na testy.
Zapraszamy na kolejne, na kolejne materiały, w których będziemy tam testować w najróżniejszy sposób yy, noże.
Kolejne nagranie.
Przy okazji no, wskażemy yy, pewne atuty tego narzędzia, takie praktyczne, jak również pewnego rodzaju ograniczenia, które zauważymy.
Tak, oczywiście. No wszystko ma plusy i minusy. Tutaj moim skupieniem była yy, maksymalna użyteczność, maksymalna wszechstronność i maksymalna możliwa, e, maksymalne możliwe bezpieczeństwo użytkowania dla e, przeciętnej osoby, więc te trzy rzeczy gdzieś tam się musiały wy-, z-, tak, zrównoważyć.
Zetrzeć i, i zrównoważyć.
O, to jest dobre słowo, także to, to, to jest wypadkowa tych wszystkich, e, tych wszystkich czynników, o których, o których mówiłem, bo oczywiście będziemy mówić o tych ograniczeniach. Gdybyśmy się nastawili tylko i wyłącznie na jeden element, już ten nóż wyglądał inaczej, na inny element znowu by wyglądał inaczej. Jakbyśmy się nastawili czysto i wyłącznie na bezpieczeństwo, nie byłoby fałszywki zaostrzonej, na przykład dużo zmian by było, tak? Także o tym będziemy mówić w testach. Oczywiście zobaczycie też y, produkcje y, autorskie Forged Blades, nie tylko moje, bo mają naprawdę interesujące, interesujące rzeczy do zaprezentowania.
Tak nam się też wydaje. Dziękuję.
Tak jest. Także do następnego, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.